Gdzie muza?
Zniknęła, jak się nagrywa. Spiżu, jak się czujesz przed inwazją na karaluchy?
Zekscytowany? Nie wiem, jak to się odmienia.
Chciałbym tylko nadmienić, że śmierdzi już zza drzwi.
Obczaj.
Przywitajmy je.
Nie, nie zapalaj.
Witamy! Tu jeszcze nic się nie dzieje. Weź aparat, ja będę
Poza tym, że śmierdzi, nic się nie dzieje.
Nagrywasz?
Ja reportuję.
Nie, zaraz. Będziesz tak?
Mamy ujęcie z dwóch kamer.
Obczaj tylko. Obczaj, kurwa, to łazidło. Ja pierdolę, co to jest?
O, no.
A to?
Tu właśnie zabiłem jednego.
Wypierdalaj.
Tutaj drugiego. Wcześniej tutaj trzeciego.
Ej, ja to jest bez flesza, włączę flash. No kurwa, bateria padła.
Tu jeszcze jeden.
To idź po drugi, mamy czas.
Zaraz się włączy. Dobra.
Ma ten?
Jest.
Odsuwaj.
To odsuwam.
A jedziesz.
Ja pierdolę! No żeż kurwa mać!
O kurwa. To tutaj ktoś...
No chyba żarty.
O fuj!
Obczaj. Uciekły trochę, ale... Dobra.
Odsuwaj szafkę.
Zapierdolmy je wszystkie, chodź.
Czym?
No kurwa, butem. Widzisz, kurwa.
Hasu.
Co?
Furious.
No kurwa, już cisza.
Tam jest jeden. Zobacz, jaki wielki jebany. Tu, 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 tu. Ale zjebałeś. Ale dajesz go, dajesz go.
Ja pierdolę.
Hasu, przygotuj się. Czekaj, ja ci zrobię miejsce.
Co mi?
Jesteś dobry terminator.
A co mam zrobić?
Wpaść w furię.
Bądź czujny, stań koło znów.
Nie stanę tam, kurwa, zobacz, co tam jest.
Stawaj tam, ty masz dobre buty.
Nie stanę tam, człowieku.
Ja ci odsunę, zrobię ci miejsce.
Nie, a ty napierdalaj klapkiem.
Ej, pamiętaj, że jak poczujesz furię, nie bój się jej uwolnić.
Ej, bo spadną butelki człowieku ci na łeb. Spadną ci butelki na łeb. Patrz, idzie ten.
O kurwa!
Idzie, idzie.
Jakie karaluchy w łóżku! O kurwa!
Jak zapierdalają. Nie, ja tu nie śpię dzisiaj. Idzie, chodź to pokażę się recepcjonista. Jesteśmy normalni jeszcze.